Witam serdecznie Państwa z ratusza w Nowogardzie. Samorządowy program informacyjny z udziałem burmistrza Roberta Czapli. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie burmistrzu, rok szkolny mamy rozpoczęty we wszystkich miastach, miejscowościach, gminach, więc proponuję, abyśmy rozpoczęli również rozmowę naszą, dzisiejsze spotkanie właśnie od oświaty w Nowogardzie. Wiem, że stoicie póki co, a podsumowując właśnie, a na pewno od tego Pan zacznie, egzaminy ósmoklasisty i licealne, mówiąc o wynikach, bo jest się czym pochwalić.
Jest się czym pochwalić. Gmina Nowogard prowadzi jedno liceum ogólnokształcące. Nazywa się ono Drugie Liceum Ogólnokształcące w Nowogardzie. I właśnie otrzymaliśmy świeże wyniki matur i okazuje się, że z języka polskiego, z języka angielskiego i z matematyki, czyli z tych przedmiotów obowiązkowych, to przebijamy o głowę i powiat goleniowski, województwo zachodniopomorskie i średnią krajową. Mogę pokazać to na przykładzie języka angielskiego, gdzie w drugim liceum mieliśmy 83% wyniku średniego ze szkoły, w powiecie 68%, województwo 72% i kraj 77%. I tak praktycznie jest z każdego przedmiotu, także jest się czym pochwalić. Mamy liceum ogólnokształcące na bardzo wysokim poziomie, zresztą rankingowane w wielu magazynach prasowych ogólnopolskich i wojewódzkich, także no, wysoko stoi drugie liceum, no i widać, że praca kadry pedagogicznej nie poszła na marne wraz z uczniami i rodzicami, no i jesteśmy dumni z tego, że takie wyniki osiągamy.
Panie burmistrzu, zatem macie zdolnych uczniów, czy macie zdolnych nauczycieli?
I jedno i drugie. I jeszcze dodam, że jeszcze mamy troskliwych rodziców, którzy pomagają dzieciom się uczyć.
Jasne. Wiem, że wspomaga Pan z tej okazji, jakby nawet nie wspomóc właśnie liceum, ale inne również szkoły na terenie Nowogardu, choćby poprzez wręczenie, tak jak ostatnio to miało miejsce, to już jak gdyby druga transza laptopów.
Dobrze powiedziane, bo to jest druga transza. W pierwszej transzy wręczyliśmy 80 laptopów dla uczniów szkół podstawowych oraz drugiego liceum. I tu nasz kierunek był taki, że pomagamy przede wszystkim maturzystom, bo to jest egzamin życiowy. Pomagamy ósmoklasistom, bo to jest też egzamin życiowy. No i pomagamy osobom wielodzietnym, gdzie jak ktoś ma trójkę, czwórkę dzieci, to ciężko, żeby aż tyle komputerów w domu stało i mogło być. Więc wówczas rozdaliśmy około 80 komputerów.
I w tym tygodniu kolejne 105 trafiło do uczniów naszych szkół podstawowych i oczywiście liceum. I mam nadzieję, że te laptopy pomogą osiągać wyższe jeszcze wyniki nauczania. Ja sobie uciąłem krótką pogawędkę z tymi uczniami, którzy te laptopy otrzymywali i trzeba powiedzieć, że ja to myślałem, że będą uczniowie, którzy mają trudności w nauce, że dostają te laptopy, pomocy naukowe, ale okazuje się, że tutaj ktoś ma 4,0, ktoś ma 4,5, ktoś ma 4,8, ktoś ma nawet 5,2 średnią, więc ja myślę, że nowogardzcy uczniowie uczą się dobrze, a dzięki temu jeszcze będą mogli poprawić swoje wyniki. Tym bardziej, że nie wiadomo, jakie te nauczanie za chwilę będzie. Dzisiaj mamy stacjonarne, no ale informacja ogólnopolska z MEN-u jest taka, że 47 szkół już wróciło do tego nie korespondencyjnego, tylko zdalnego nauczania, a 12 szkół ma hybrydowe, więc trudno powiedzieć, co się będzie działo jeszcze w następnych dniach, no bo przecież początek września, także no też się szykujemy na różne ewentualności, a z drugiej strony uczniowie i nauczyciele tak się przyzwyczaili do tych laptopów, do kontaktu również po szkole online, że no będzie się to przydawać.
Tak. Zdalnego, tak. Dalej. Mhm. Panie burmistrzu, wiem, że tak z laptopami do tych wspaniałych szkół wspaniali nauczyciele, tudzież uczniowie wyruszają. Nie wszyscy rowerem, nie wszyscy pieszo, ale umożliwia Pan im dojazd.
Tak, dowozimy dzieci do szkół. Mamy 4 szkoły podstawowe w mieście, 6 szkół podstawowych na terenie wiejskim i drugie liceum, które ma no, jeszcze większy obszar działania, bo nawet inne gminy obejmuje takie zapotrzebowanie. No i w związku z tym jeszcze, jak my to mówimy po staremu, jest rejonizacja szkół, czyli do każdej szkoły <clears throat> uczęszczają szkoły z danego rejonu.
Mhm.
I prawo mówi tak, że jeżeli uczeń ma do szkoły więcej niż 3 km, to mamy obowiązek go zabrać i do szkoły dowieźć, <clears throat> przepraszam, i ze szkoły odwieźć do domu i to robimy, ale zdarzają się też uczniowie, którzy zmieniają swój obwód szkolny z uwagi na różne uwarunkowania, czy czas pracy rodziców, czy miejsce pracy rodziców, czy możliwość pozostania po szkole u dalszej rodziny, więc przeznaczamy pieniądze na dowóz dzieci do szkół. Jest to dosyć spora kwota, bo rocznie to jest ponad 850 tysięcy złotych. No rocznie, trudno powiedzieć rocznie, bo przecież mamy wakacje, mamy ferie, mamy święta jedne, drugie, można powiedzieć w okresie 9 miesięcy przeznaczamy Przeznaczamy 850 tysięcy złotych.
Tak.
No i oczywiście mamy osoby czy dzieci, które mają pewną niepełnosprawność i też tutaj dowozimy te dzieci do Radowa Wielkiego, dowozimy do Goleniowa, do specjalnych ośrodków, specjalnymi środkami transportu, bo to już musi być podnośnik na wózek, to już odpowiednie muszą być przestrzenie w tych pojazdach. No i tutaj też około 250 tysięcy wydatkujemy rok rocznie na dowóz dzieci z domu do szkół i z powrotem. W przypadku naszych szkół wiejskich i dzieci pełnosprawnych, to odbywa się to w ten sposób, że jest jakiś punkt zborny i te dzieci z danej miejscowości dojeżdżają do szkoły. Natomiast jeżeli chodzi o dzieci niepełnosprawne, to zrobiliśmy już takie ułatwienie, że praktycznie autobus czy bus podjeżdża pod dom, pod sam dom wjeżdża na podwórko, czy przy posesji się zatrzymuje, żeby rodzic nie miał tego obowiązku jeszcze dowożenia dziecka w jedno określone miejsce, więc te dziecko ma zapewniony transport i opiekę spod domu do szkoły, w szkole oczywiście, czy w ośrodku przez cały dzień i potem pod sam dom, pod samą bramkę, pod same drzwi te dziecko jest dowożone.
Tak.
No robimy to głównie w trosce o te dzieci, bo nie zawsze rodzice mają możliwości, żeby mieć samochód przystosowany do osób niepełnosprawnych i dowozić. Także no ponad 1 100 000 złotych w najbliższym roku szkolnym wydamy na dowozy. Jest to zadanie własne, ministerstwo niestety nam tego nie refunduje.
Gimnazja poszły w niepamięć już, to jest historia. Samochodów po gimnazjach nie macie tak zwanych gimbusów, którymi możecie dysponować dalej.
Nie, my nigdy nie zdecydowaliśmy się na zakup samochodów. Inne miasta kupują własny tabor. My stwierdziliśmy, że musimy wyłonić tą usługę na zewnątrz, więc zawsze robiliśmy przetargi. No oczywiście na określone linie, bo jak mamy 6 szkół podstawowych, które mają swoją obwodowość, no to każda linia to jest osobny, można powiedzieć, przetarg.
Tak.
I my zdecydowaliśmy się od początku, że będziemy tą usługę na zewnątrz przekazywać. Może dlatego, że mamy za mało tych szkół. Mamy wtedy z gimnazjami to mieliśmy 10 szkół podstawowych, 3 gimnazje, jedno liceum, więc 14 szkół. To było za mało. Są miasta, które mają przecież w grube dziesiątki.
Tak.
To tam się opłaca trzymać tabor. W naszej kalkulacji finansowej wyszło, że utrzymywanie własnego taboru, kierowców, warsztatu, serwisu, no po prostu taniej będzie tą usługę na zewnątrz wyodrębnić.
Niemniej jednak uczniowie zapewnione mają przejazd.
Już jeżdżą.
Pewno się cieszą właśnie i już z niego korzystają. Panie burmistrzu, pozostajemy jeszcze przy oświacie, pozostajemy przy uczniach, no bo z tego co wiem, pozyskał pan od wojewody zachodniopomorskiego 140 tysięcy na wypłatę zasiłków i stypendiów jako pomoc uczniom.
No tak, trzeba powiedzieć, że <clears throat> uczeń dzisiaj jest od A do Z obsługiwany. On praktycznie po wyjściu z domu zawozimy do szkoły, w szkole ma lekcje, ma świetlicę, jeżeli potrzeba, to tam otrzymuje obiad, ma opiekę psychologa, pedagoga, wraca do domu, tam tylko musi z rodzicami powtórzyć materiał bądź odrobić lekcję, ale te wszystkie obowiązki już praktycznie to my zapewniamy. No jest te 500 plus na dziecko, wypłacamy 300 plus dla tak zwanej wyprawki dla każdego ucznia, no ale jest jeszcze, udało nam się pozyskać pieniądze dla osób czy rodzin, które nie są zbyt zamożne.
Wyprawki, tak.
Jeżeli są takie rodziny, które mają niski dochód, to ja zapraszam serdecznie do Ośrodka Pomocy Społecznej, bo tam mamy pieniądze w formie zasiłków i stypendiów, żeby pomóc jeszcze dodatkowo uczniom, którzy chcą się edukować, chcą się starać, ale no nie na wszystkie potrzeby starcza tych pieniędzy. To jeszcze dodatkowo mamy pakiet takich środków pomocowych. Można powiedzieć, że to kompleksowo jak gdyby zamyka obsługę ucznia od wyjścia z domu do praktycznie dowiezienia go z powrotem pod bramkę swojego mieszkania.
I stąd się nie dziwię, skoro tak kompleksowo są uczniowie obsługiwani przez gminę Nowogard, że takie są wyniki końcowe później na egzaminach, panie burmistrzu.
Oby się utrzymywały cały czas.
Wiem, a jeszcze powrócę na chwilę przed rozpoczęciem roku szkolnego, zanim zabrzmiał pierwszy dzwonek 26 sierpnia. Tutaj właśnie w ratuszu odbyło się spotkanie ze wszystkimi dyrektorami przedszkoli, szkół podstawowych i ponadpodstawowych z terenu gminy Nowogard.
Co roku robimy taką naradę. W tym roku szczególnie chcieliśmy ją zrobić, ponieważ dużo wątpliwości dochodziło do nas ze strony samych uczniów, rodziców, nauczycieli, dyrektorów. Jak to ma być? Wszyscy żyliśmy w niepewności przed tym 1 września i dobrze, że tą naradę zrobiliśmy, bo się okazało, że środków czystości, które szkoły otrzymały od państwa polskiego, jest za mało, że maseczek, które szkoły otrzymały, starczy na kilka dni, bo to jednorazowego użytku i nauczyciel, mając 8 czy 9 godzin lekcyjnych dziennie, musi za każdym razem ją zmienić, więc to idzie w setki, jak nie w tysiące. No i dobrze, że taką naradę zrobiliśmy, bo się okazało, że tego sprzętu, tych materiałów będzie brakowało i zdecydowaliśmy się to dokupić. Nauczyciele nie chcą maseczek, wolą przyłbice, bo w maseczkach praktycznie ich nie słychać, duszności i tak dalej.
Tak.
Więc robimy tutaj zakupy. Nauczyciele poprosili nas również i dyrektorzy o lampy UV, które są bakteriobójcze, wirusobójcze i zabijają te potencjalne niebezpieczeństwo i takie odkażanie jest wykonywane w okresie wieczorno-nocnym w każdej szkole, tak aby następnego dnia uczniowie przyszli już do odkażonej szkoły. Kupujemy środki ochrony rąk, ale również no, te wszystkie do czyszczenia powierzchni, klamek, drzwi, stołów, ławek, tablic i tym podobnych przedmiotów dydaktycznych. No i jeszcze dyrektorzy zgłosili potrzebę, żeby kupić około setki laptopów dla nauczycieli, no bo nauczyciele tak się przyzwyczaili do tej zdalnej pracy, do tego, że na laptopie się już wszystko robi, no że teraz bez tych urządzeń nie wyobrażają sobie pracy.
No tak, uczniom pan zabezpieczył, tak?
Część, no tak, <laughs> to też takie to trochę można było skomentować, że uczeń ma, nauczyciel nie ma, nie?
Chociaż tym podstawowym.
Ale kupujemy również dla nauczycieli, dla szkół laptopy, tak, żeby te lekcje też można było prowadzić w drugą stronę zdalnie.
Czy zatem ten znak zapytania, który był jeszcze 26 sierpnia tutaj w ratuszu wśród dyrektorów, jest już mniejszy o wiele?
Ja myślę, że wszystkie problemy rozwiązaliśmy, bo na każdy zgłoszony wniosek odpowiedzieliśmy pozytywnie i jednostka obsługująca oświatę, czyli ZEAS w Nowogardzie, Zespół Ekonomiczno-Administracyjny Szkół, mamy taką jednostkę, zebrała potrzeby i kupuje to po prostu na bieżąco i każda szkoła dostaje tyle, ile potrzebuje. Możemy trochę liczyć na pomoc ministerstwa, choć ja to cały czas mówię, że trochę dziwne, że jakoś państwo polskie odcina się od przedszkoli. Te przedszkole się zostawia. Mówi się o szkole, mówi się o podstawówce, mówi się o liceum, mówi się o technikum, mówi się o szkole zawodowej, mówi się o studiach, no ale gdzie jest przedszkole? Te przedszkole dzisiaj jest tak pozostawione, ale przecież ten cały pakiet trzeba najpierw ukierunkować właśnie tam. No i tutaj jesteśmy trochę sami w tym działaniu, no ale radzimy sobie, mamy 3 publiczne przedszkola, one mają komplet dzieci, więc wszystko jest tak jak należy.
Panie burmistrzu, zresztą pan doskonale wie, bo tak jest nie tylko w Nowogardzie, ale również i w innych miejscowościach i gminach, że samorząd zawsze był, albo od wielu lat był tą krową dojną dla oświaty, prawda?
No nie nazwał,
Ciągle mało, ciągle mało.
może to takie mocne sformułowanie jest, tylko ja bym to nazwał inaczej, że rząd zrzucił na samorząd pewne zadania i powiedział róbcie, ale <laughs> zapomniał dać pieniędzy i zapomina o tym co roku, no bo jeżeli my na oświatę wydajemy 27 milionów złotych na tą oświatę, którą programuje nam rząd, przecież program nauczania, wszystko, zasady, kuratorium i tak dalej, to wszystko określa, kontroluje i tak dalej.
Tylko zapomniał o środkach na te zadania.
My to mamy wykonywać, ale jak mamy wydać 27 milionów, a dostajemy z tego 11, no to coś tutaj nie gra. Także, ale wiem, że w ogóle wszystkie samorządy mają problemy z finansowaniem oświaty, ponieważ rząd nie dokłada tam i wiele lat temu Związek Nauczycielstwa Polskiego zaproponował takie rozwiązanie, żeby żeby zrobić w ten sposób i samorządy się temu przychyliły, że okej, jeżeli rząd narzuca nam stawki płac dla nauczycieli, jeżeli rząd narzuca nam stopień awansu zawodowego nauczycieli, stawki płac dla dyrektorów, jeżeli narzuca nam program nauczania, to niech weźmie i finansuje, czy niech weźmie do finansowania płace nauczycieli. A my budynkami, sprzątaniem, obsługą, boiskami i całym...
I tak będzie na co wydać pieniądze i to niemałe.
I tą infrastrukturą się zajmiemy, natomiast prosimy rząd o sfinansowanie pensji dla nauczycieli i dyrektorów. No i oczywiście
Odzewu nie było, rozumiem.
<laughs> odzewu nie było i jak każdy samorząd w kraju dokładamy do oświaty.
Panie burmistrzu, tak, stypendia były, nagrody były, laptopy były, dowożenie uczniów do szkół było, zostało nam jeszcze tutaj remonty szkół.
No i awanse zawodowe, bo ostatnio też wzbogaciliśmy się o 9 nauczycieli mianowanych, w sumie to nauczycielek, pań nauczycielek mianowanych.
Tak.
Także też stale podnosimy jakość kształcenia naszych dzieci i młodzieży poprzez edukację, awanse zawodowe, społeczne, ale również finansowe nauczycieli. Jeżeli chodzi o remonty szkół, to prowadzimy je na bieżąco i ustalamy z dyrektorami zakres działań, które będą przeprowadzone. W ostatnim czasie wyremontowaliśmy część szkoły podstawowej numer 1. Można powiedzieć, że chyba największej szkoły podstawowej w gminie Nowogard i tam zajęliśmy się korytarzami. Tam, gdzie dzieci biegają, chodzą, spędzają czas wolny na przerwach, no i one, krótko mówiąc, się zużywają i tutaj zrobiliśmy kapitalny remont części korytarzy. No i duży zakres prac wykonujemy w szkole podstawowej w Błotnie, bo najpierw weszliśmy do środka i zrobiliśmy remont sal lekcyjnych, korytarzy, pokoju nauczycielskiego, gabinetu dyrektora oraz toalet dla dzieci i dla nauczycieli. Natomiast później wyszliśmy na zewnątrz, zrobiliśmy termomodernizację całego budynku szkoły, a teraz kończymy termomodernizację sali gimnastycznej. Chociaż to praktycznie jest w jednej bryle, można powiedzieć, obiektu. No i ta sala gimnastyczna już praktycznie jest na finiszu, jedna ściana nam została i za chwilę kompleksowo wyremontowaną szkołę oddamy panu dyrektorowi. Ja dodam tylko, że w ostatnim czasie zrobiliśmy tam nowy plac zabaw, siłownię na świeżym powietrzu, a w najbliższym czasie jeszcze kilka nowych lamp które zapewnią bezpieczeństwo obiektowi, też w Błotnie postawimy. No a przed nami, jak zakończymy Błotno, no to przedszkole numer 1 i termomodernizacja obiektu. Także remontów w oświacie jest bardzo dużo.
I to są też te grube, grube tysiące złotych na to przecież, prawda?
No dokładnie, to nie...
Których nikt panu jako burmistrzowi nie odda.
Dokładnie tak, tym bardziej w dzisiejszych czasach, bo mówi się, że pandemia, COVID, że jest recesja, rynek się sypie, a jak się patrzy po rynku budowlanym i jak szukamy firmy na właśnie roboty budowlane, to ciężko znaleźć, bo firmy mają terminy rok, półtora do przodu, a ceny za usługi są dwu-, trzykrotnie wyższe niż w latach poprzednich, więc ja nie wiem, co się stało, ale ten COVID w branży budowlanej tak przyspieszył, że firmy budowlane mają pełne ręce roboty, a stawki są bardzo wysokie.
Mhm. Panie burmistrzu, startując w kolejnej kadencji na fotel burmistrza Nowogardu, składał pan pewne zobowiązania, które teraz pan zresztą realizuje. Jednym z tych zobowiązań, zresztą podkreślanych, bo byliśmy na tej imprezie, na tej uroczystości, była miejscowość Boguszyce. Tam właśnie niedawno została otwarta, długo wyczekiwana przez mieszkańców świetlica, właściwie budynek cały stawiany od podstaw.
No, ja mam taką zasadę, że zawsze swój program wyborczy trzymam w szufladzie i codziennie rano jak przychodzę, to sobie go otwieram i przeglądam i patrzę, co zostało wczoraj zrobione.
I odhaczam, rozumiem, tak?
Dokładnie tak to robię, no bo ja przecież za 3 lata muszę stanąć przed mieszkańcami i się rozliczyć z tego, co powiedziałem 2 lata temu przed wyborami, co zadeklarowałem, że zrobię, co, jak niektórzy mówią, obiecałem, że zrobię.
Tak.
Więc no, chcę być człowiekiem z honorem i nie uciekać przed mieszkańcami, że czegoś nie zrobiłem, no chyba że są takie sytuacje, że nie da się czegoś wykonać, są obiektywne przesłanki, natomiast zdecydowana większość jest do realizacji i codziennie ten program wyborczy w pracy sobie przypominam. I faktycznie tą świetlicę w Boguszycach obiecaliśmy, wykonaliśmy. 650 tysięcy ponad złotych wyłożyliśmy z własnych środków, nie czekaliśmy na środki własne, ale myślę, że mieszkańcy zadowoleni, cieszą się, a teraz w kolejce stoją następni.
No cóż, podpatrują jednych drugich, tak, i mówią, skoro burmistrz obiecał, a realizuje obietnice wyborcze, więc przypominamy się, że również i o nas coś kiedyś powiedział.
To jest bardzo trudne zadanie przed wyborami, żeby się nie dać ponieść tym obietnicom wyborczym, bo każdy chce, żeby mu coś obiecać, wtedy będzie głosował na jednego czy na drugiego kandydata i nawet jest taki wyścig obietnic wśród kandydatów,
Ale właśnie doskonale pan zna, panie burmistrzu, prawda? Takich, którzy obiecują, obiecują, obiecują.
a nic z tego nie wynika. No.
No właśnie, i mówi, jestem rasowym politykiem, bo tylko obiecuję, prawda?
Nie gospodarzem konkretnego miasta. Ale już widzę, że niebawem nowe place zabaw, nowe inwestycje w miejscowości Grabino i Bieńczyce.
Bieńczyce, nowe sołectwo, mamy podpisaną umowę z wykonawcą. Myślę, że lada dzień przyjedzie i postawi urządzenia. To samo jeżeli chodzi o Świerczewo i to samo jeżeli chodzi o Grabin.
Mhm.
Można powiedzieć, że w Świerczewie mamy boisko, mamy świetlicę wybudowaną ze środków unijnych, plac zabaw jak gdyby wieńczy temat urządzeń rekreacyjnych. No i tam jeszcze drogę oczywiście zrobiliśmy. Czas będzie zająć się innymi tematami. Jeżeli chodzi o Grabin, to wspólnie z mieszkańcami wyremontowaliśmy świetlicę, praktycznie z ruiny zrobiliśmy nowy budynek. Teraz plac zabaw, oni jeszcze wnioskują o siłownię na świeżym powietrzu. No a Bieńczyce to stosunkowo najmłodsze sołectwo. Tam zrobiliśmy tylko oświetlenie drogowe i drugą inwestycją właśnie będzie plac zabaw i taki niewielki plac zabaw, ponieważ tylko tyle ziemi tam mieliśmy, więc nieduży plac zabaw, niecałe 30 tysięcy złotych, ale myślę, że jak mieszkańcy nigdy nie mieli, a teraz będą mieli, to będą zadowoleni.
Do tej pory również nigdy nie mieli, a teraz już mają do dyspozycji mieszkańcy stojaki wraz z narzędziami na cmentarzu.
Taka inicjatywa powstała oddolna od mieszkańców. Po co mamy chodzić na cmentarz i targać ze sobą wiadra, grabie, szpadle, ten ciężki sprzęt? Jakby gmina nie mogła postawić takiej wypożyczalni. Trochę się baliśmy, że jak to postawimy na świeżym powietrzu, niezamknięte, nieogrodzone, bez nadzoru, to ludzie, krótko mówiąc, pożyczą mi <laughs> dokładnie tak, delikatnie mówiąc.
I zapomną oddać.
Więc najpierw cztery takie urządzenia z narzędziami wstawiliśmy na cmentarzu miejskim, żeby zobaczyć, jak to działa, i okazuje się, że się sprawdza, że mieszkańcy nie muszą targać tych ciężkich narzędzi przez całe miasto, czy tam wozić na rowerze, czy komunikacją miejską, tylko mają na miejscu, mogą skorzystać i odstawiają, więc to się sprawdziło. W związku z tym na terenie wiejskim, na 6 cmentarzach też zorganizowaliśmy takie stojaki, służą. Dzisiaj sprawdzaliśmy, mieszkańcy są zadowoleni, sołtysi też, bo mają lżej o jedną rzecz, nie wysłuchują od mieszkańców, jak to jest źle i niedobrze, że to trzeba ciągnąć przez całą wioskę.
Mhm.
W związku z tym myślę, że wszyscy zadowoleni, koszty niewielkie i póki co odstawiają mieszkańcy i oby tak było do samego końca. Trzymam kciuki za wysoką kulturę osobistą naszych mieszkańców.
I tak zazwyczaj będzie, skoro pan te kciuki trzyma, mieszkańcy wierzą panu, pan wierzy mieszkańcom, to nic innego, tylko myśleć o kolejnych inwestycjach w Nowogardzie. Panie burmistrzu, przed nami złota polska jesień się zapowiada. Żeglarze póki co zwinęli już sprzęt, no ale wokół pełno lasów. Może na grzyby należałoby się wybrać w okolice Nowogardu.
Jakby to powiedzieć, no...
Pan osobiście, rozumiem, nie będzie chodził po lesie.
Nie, ja uwielbiam chodzić po lesie, z tym, że ja nie potrafię zbierać prawdziwków, bo ja nie odróżniam prawdziwków od tych szatanów.
Mhm, których się spożywa tylko raz, rozumiem, tak? W życiu.
Tylko raz, w związku z tym ja nie potrafię zbierać prawdziwków. Mój ojciec nauczył mnie zbierać podgrzybki, kozaki, maślaki,
To wcale nie tak źle, też dobre grzyby.
szereg różnych dobrych grzybów, ale do prawdziwków no, nigdy nie miałem szczęścia ani ręki.
A lasy nowogardzkie słyną z prawdziwków.
Szczególnie Błotno, Czernica, tamte tereny, także nie zapraszamy nikogo z zewnątrz, mamy dosyć swoich mieszkańców i <laughs> zostawiamy te grzyby dla siebie.
Właśnie.
Oczywiście żartuję, no, lasy są otwarte, ale jest co robić jesienią.
Jasne. Panie burmistrzu, i tym sympatycznym akcentem jesienno-grzybowym żegnamy się do kolejnego miesiąca. Myślę, że tematów nam nie zabraknie również i jesienią. Dziękuję serdecznie. Burmistrz Nowogardu Robert Czapla był w samorządowym programie informacyjnym.
Dziękuję bardzo.